Kolejne narzędzie, które jest niezbędne, to jest tak, to jest piła, bo nie wszystko idzie wyciąć na e, gilotynie, żeby było ładnie i równo.
Nieodłączną pracą farmera.
Niektóre elementy należy robić po prostu zwykłą, standardową piłą. I wycinamy element, który będzie pasował tutaj nad oknem.
Pokaż brakujący później.
I kolejne narzędzie, które to jest tara.
Do sera.
Jak?
Do sera.
A, tara do sera.
Albo pamiętasz, jak za dzieciaka jabłko się tarowało?
Jak? Tak.
Jabłuszko i z cukrem jabłuszko się jadło.
Tak jest.
Pozdrawiamy wszystkie mamy.
I z marchewką.
Yo, man.
I aby wyprostować element, nadać mu lepszy kształt, taruje się, co nie jest ani miłe, ani przyjemne. Jest to jedna z najcięższych e, faz e, pracy.
Etapów budowy. Można też naprostować. Myślałem dzika tym na przykład po dupie pojeździć.
I po jajeczkach go posmyrać.